Witamy was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Gramy sobie w Business Tour, czy jak to się nazywa? Business Tour. Jest to pierwszy odcinek, ze mną jest oczywiście Rafcio.
Siemaneczko.
I są z nami boty, które machają do nas grzechotkami, ale oczywiście zmienimy im skiny. No, są dwa burritosy. <laughs>
No.
Dobra, chciałeś 5, no to masz 5. Odkupi.
No.
A to cymbał jeden. Czy jeszcze zapłacił za ulepszenie, ty?
Ja.
Za chwilę będzie płakał, że pieniędzy.
No.
Czemu ostatni ja jestem znowu?
Co?
Ostatni rzucam, no i muszę zapłacić 150 na początek.
Biorę na zniżkę.
O, ale dobrze, ktoś trafił, a to ty, kupuj, kupuj.
Już.
No i gitara jest. Już jesteśmy ustawieni. Jeszcze przejąć tam tylko te dwie obok siebie i będzie.
No.
Pole? Łyse pole. Okej, o. I mówiłem, że będzie płakał, że nie ma pieniędzy?
No.
A mógł nie kupować tego na początku.
No.
Jest, ale daję tobie.
Oho.
Dam tobie, żeby ci nie zepsuli.
A no.
Za stodową mam.
Odkupisz?
On odkupi, na pewno. A za chwilę będzie płakał, że nie ma pieniędzy znowu.
No.
Ja też kupię mały domek. Może kupi.
Co?
O, szansa.
<laughs> No.
To było niezłe. O, idealnie. Będzie drogo. Ale ty masz hajsu, ja.
O ja. Widziałeś to?
Czekaj, płaci dwa razy więcej?
No.
Ja. O, nie.
O nie.
Aha. Dobrze, że ja ci uratowałem tą tarczą.
No.
O, odkupi może.
No.
Odkupi.
Odkup, odkup.
Odkupi. Co za pajac.
No.
Ty jeszcze ulepszył, ty.
No.
Za chwilę będzie płakał, że nie ma hajsu.
No.
Da się ulepszyć? Nie, nie da się.
Ja.
O, z hogu zapłaci.
No. Co?
Wywaliło go z gry.
Czemu?
Zbankrutował biedak.
Ja.
No no taki odcinek szybki będzie. No to nie jest, jak szybko wygramy, no to jeszcze 15 minut walniemy. O, proszę bardzo, będziesz miał milion. <laughs>
A dziękuję.
Nie ma racji. No i coś czuję, że szybko wygramy.
<laughs> No.
No i już wygraliśmy chyba nawet. A nie, bo ja jeszcze nie mam wieży.
No jeszcze nie.
W tej linii. O.
O!
Jeszcze żyje.
Nie!
Tak, patrz. Jeszcze ma 3 budowle.
No! Ja!
Ale cheater. Dobra, już palniemy tutaj na dzień dobry domek do kupienia.
Jaka szansa?
Do Mistrzostwa Świata idzie. A nie, on organizuje, ale to nie działa. O nie, działa!
Ty, działa!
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 Ale to za którymś razem dopiero zadziałało.
No.
Chyba że oni cheatują grę i im działa, a nam nie. Oj, deweloperzy, żeście coś narobili złego.
No.
No, a ty dostajesz 600 teraz, jak przeszłość.
No.
A ja dostaję 300 tylko, czemu?
Nie wiem.
O, zapłaci srogo. No ja też zapłacę srogo.
No. Powietrze.
No, tutaj nie ma kurortów, ale będzie lepsza zniżka. A nie. Okej. I tym wynikiem wygrywamy.
Okej. No. <laughs>
Dobra, to jeszcze szybki meczyk walniemy, ale tam już mówię, 15 minut, nie?
No.
Kto zaczyna? Bot.
No.
Ile dostaję? 600. O. Ale nie dostałem 600 w ogóle.
Ej, ja nie dostałem hajsu w ogóle teraz.
Jak nie dostałeś?
No nie dostałem, miałem 300 i dalej mam 300.
A my że dostałeś 600.
Ale a jaki mam stan konta u ciebie?
390.
No, 300, a gdzie jest 600? To już powinno mieć 990.
No.
O, ale gra kantuje. I co, dostanie hajs? Dostał.
No.
Ale pisało teraz plus 300, a jak jest plus 600, to jakby się nie dostaje.
No.
Kto jest biedniejszy? Babka.
Aha.
Oj, oj, zaczynamy przegrywać.
Kto?
No my. Zaczynamy przegrywać. Ale to nic, potrafimy przegrywać.
No.
A jak nie, to się wytnie i nagramy jeszcze. Pytanie, czy ja znowu dostanę hajs, czy nie dostanę znowu hajsu, czy dostanę?
Chyba dostaniesz.
Właśnie na to liczę. Co ty zrobiłeś?
Bankructwo.
Co?
No już nic nie miałem i kasy.
Ja na 100% przegraliśmy to. Ale to nic. Chyba że już zakończymy i szybko jeszcze jedną rozgrywkę na 15 minut walniemy. Bo to już przegraliśmy.
Niby ta.
To co, resetować, żebyś ty też mógł zagrać?
No możesz zrobić.
Dobra, to nie, bo to widzowie, słuchajcie, nie ma sensu, bo już wiadomo, że przegrana. Rafał będzie oglądał, to też tak nie fajnie. Dobra, już ci wysłałem zaproszenie. O, to szczęście. Tylko czy to zadziała? O, działa.
Ty, działa.
W końcu. Podwójne?
No, będzie podwójne.
Ja.
Nie.
Co za gobuch. I tam będzie milion. No nie.
Co?
<laughs>
Nie. <laughs>
Nie uwierzyłem w to. Mieliśmy takiego farta, a tu nagle gościu kupił jedną wieżę, za chwilę ten do niego dołączył, kupił ulepszenie
No.
i ja akurat tam stanąłem. Nie, gra jest ustawiona.
No tak. Pewnie tak.
Co, szybki reset?
No.
To lecimy. O, pierwszy ty.
No.
O, o.
Super początek.
No.
Reset. <laughs> A czemu każdy dostał na start 2 miliony w ogóle?
Co?
No?
What?
Czy ja to ustawiłem? Ustawiłem?
Nie wiem.
Ale nie, to dobrze, dobrze, bo przynajmniej będzie można dużo kupić na samym początku. A i tak runda jest krótka, więc...
Ale ja chcę wyjść.
To możesz wykupić za 200 chyba, nie? 300, 200.
Tylko, że tak, no.
Oho. No, na szczęście tanio. Normalnie podatki z Polski. O, pa, to.
No widzę.
Milion, milion. Milion 200, ja pierdzielę.
Ja.
No, ulepszył i nagle go nie stać.
No.
A ja... Sprzedam.
O, dzięki. Ja.
O ja pikole. O, dzięki. No, tą rundę wygrywamy.
Nie!
Ale skamstwo. Ale skam. Ale dobra. Dobrze, że miałem prawie milion na koncie.
Okej.
Nic. Ale spokojnie odrobimy. Odrobimy. Jeszcze nie umieramy. Jeszcze w zielone gramy.
Gramy. Jeszcze nie umieramy. Jeszcze zielone gramy.
Nie.
To nie ja stawiam.
Nie, dobrze, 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 dobrze.
No. O nie!
No to ładnie, razy dwa. No, a ta płaci 50% mniej.
No.
Ustawione.
No, dokładnie. No nie. O, ile?
Co?
Ile?
Co?
Bóg was opuścił?
<laughs>
Mnie już dawno temu opuścił, ale żeby ich opuścił?
No jak widać.
O, już mam 2 miliony. Zapłaciłem wcześniej 1 200 000 000.
No.
<laughs>
<laughs>
Coś ty zrobił.
Nie wiem.
<laughs>
Nie. Nie.
To było dobre.
No. A właśnie coś chciałeś powiedzieć.
No już nie pamiętam.
<laughs>
Zgubiłem wątek po tym wszystkim. O.
Ja.
O, ale już będzie to gorzej. A 50% mniej. <laughs> Ja.
No.
Czyli zapłaci 1 100 000, tak?
Chyba.
1 100 000, tak. Nie, 1 080 000.
Ile zapłaci?
Tyle, nie wiem, czemu to tak. Tu, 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 tu.
<laughs>
O, hajs.
O dzięki!
Ty, ona już zbankrutowała chyba. Tak? Nie.
Chyba.
Ile?
Co?
Ile ona zarobiła z sprzedaży tego w ogóle?
Ja.
No. O, walny sobie upgrade'a.
Ile zostało czasu? 3 minuty.
3 minuty.
No, to raczej my to wygramy, chociaż nie wiem, bo czerwoni się mocno rozwinęli. No ale my mamy te dwie wieże bardzo drogie. 3.
No.
Dobra, wioskę ulepszę na tyle, ile się da, żeby po prostu było więcej. Super. Coś jeszcze możemy zrobić, czy raczej już nie?
Dobra. Dobra, a ja wychodzę.
Niepotrzebnie. Mogłeś grać na czas.
No ale dobra. I tak zostało tylko 20 sekund.
No tak, i właśnie te 20 sekund mogło zadecydować właśnie nad finansami naszymi, ale dobra. <laughs> I ja się już nie ruszę. Koniec. Jeszcze zapłaci chyba.
No, zapłaci. Dzięki.
Oto nasze statystyki.
Wygraliśmy.
Dziękujemy wam za uwagę, ze mną był oczywiście Rafcio.
Siema.
I jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry i nie tylko z tej, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i co mają jeszcze robić?
No to znajdź.
No, trzymajcie się na razie i do następnego odcinku. Cześć.
Siemaneczko.